Cześć! Już po prostu musi być dzisiaj kurnik. Musi być. Już tylko zobaczę to. Dość dzisiaj będę miała szczęście nawet. I to już widziałam, pogodę chciałam zobaczyć. Piękny dzień będzie jutro, no czyli tak jak zwykle. O, nowe plony są! O, nie słychać stukania, to dobry znak, że jest kurnik. Zaraz zobaczymy. Podleję sobie roślinki. I truskawki też są do zebrania, ale ekstra. Jest kurnik, widzę, że stoi, a tylko zbiorę te truskawy. Ale będzie hajsu dzisiaj, to jest hajsu i kurnik, to jest szczęśliwy dzień. Jejku. I nawet mam tą ze złotą gwiazdką. To nadal za mało, ale przy coś. Ile mam tych ze złotą gwiazdką? No teraz już mam dwie. Wow, ale będzie pieniędzy, ale będzie pieniędzy. Dobra. Jest kurnik, oto i on! To jest kurnik, czaj, tylko kotu dam wodę, już do niego idę. Jej, taki zielony, śliczny. No, to jest kurnik i nie mam żadnej kury, więc wypadałoby jakąś kupić. Mam nadzieję, że mnie stać. To idziemy se do Marni kupić, no kupić kurnik właśnie. Jezu, no się doczekałam tego kurnika. A ja nie podlałam tych truskawek. Dobra, to jak wrócę, podleję. Jest! Dostałam 100 zł za to, że zbudowałam kurnik. Cześć! Masz jakąś kurę na stanie? Tak, o, tylko kury mogę kupić. Za 800 to kurde daję. Biorę dwie. Biorę dwie, stać. Nawet na trzy mnie stać. A cię ludzie, tutaj. Nie chcę, żeby się nazywał Fruci, Fruci. Musi się nazywać fajnie. Musi się tak, żeby było widać, że to jest ta pierwsza kura. Więc nazwijmy ją pierwsza kura. Pierwsza kur. Niech będzie. Little pierwsza kur. Halo, daj mi więcej. Halo, co jest? Tak, jeszcze jedną poproszę. Ta już nie musi się nazywać druga. Boże, wybieranie imion to jest takie trudne zadanie. Ja sobie zjem czekoladę i się zastanowię. O, albo niech się nazywa czekolada. Super! Kury mam! Czajcie to? Teraz muszę kupić siana im trochę. Musi być parzyście. O. Idziemy teraz nakarmić nasze kury i podlać truskawki. Wiem, pamiętam. <clears throat> Tym razem nie zapomniałam. No zobaczcie, jakie są malutkie. I robią takie pał. Jakie słodkie. O, jakie słodkie. Ojej. Na pewno już będą dłużej, nie będą takie słodkie. O, i trzeba je codziennie właśnie tak kliknąć, żeby sobie kurknęły, tak pogłaskać, czyli i one wtedy nas zaczynają lubić. Na razie nas nie lubią, bo nas nie znają. O, ale tu już się przyzwyczaja do nowego domu. Mam nadzieję, że się szybko przyzwyczaicie moje słodziutkie kuleczki. O, jakie one są piękne. Aj, truskawki już podlewam, już podlewam.
Już pewnie nic nie wyrośnie, bo jest 2 dni do końca pory roku zostały. Co sprzedamy? O, Günther chce to. To zaniesiemy Güntherowi. Ale super dzień dzisiaj jest. Po prostu dzień pełen szczęścia i zysków. Szczęścia dlatego, że zysków właśnie. Bo dostaniemy hajsy za truskawki fajne. I mam kury. Tylko jeszcze muszę ogarnąć, ile ten silos kosztuje i czy mnie stać na niego. A jak nie, to jutro czy kiedyś będzie mnie stać. Ktoś będzie mnie kochał za parsnipa. Hailey będzie mnie kochał. Dobra, to jej przyniesiemy. Nie, no ja mówiłam wam, to jest najlepszy dzień po prostu do tej pory, jak gram na waszych oczach w tę grę. Każdy dzień taki powinien być, bo niektóre, jak pewnie oglądacie i pamiętacie, to mnie wkurzały dni. Miałam ich dosyć. Oj, nawet przemoczoną gazetę. A i co jeszcze? Miałam dzisiaj maszynę do recyklingu zbudować, obiecałam. Dobra. Muszę iść po parsnipa dla Hailey, czyli co to była? Chyba ta nasza rzepa słynna. No, też uważam, że to jest fajny dzień właśnie taki. Ej, z babuszka sobie wyszła. No, jest smutna, że jej mąż siedzi przed telewizorem, ale to nic. Nie przejmuj się, staruszko. On niedługo umrze i tak. Idziemy po parsnipa. I damy go Hailey. I będzie nas kochać. I pewnie będą już ze 3 serduszka. Jeszcze tylko zobaczę i ta maszyna do recyklingu. Co tu trzeba? 25 drewna. O nie, trzeba sztabkę żelaza. Ja mam coś takiego? Ja mam dopiero 2 te. Rudy żelaza 2, ja muszę mieć 5. Ale lipa. To jest tylko jeden mały minusik. Spokojnie, jeszcze możemy pójść do kopalni. Może się znajdzie to żelazo. Proszę się nie martwić, wszystko będzie w porządku, tak? Dobra, idziemy do Hailey zanieść jej tego to, rzepę. Wiem, że to jest pasternak. Wszyscy wiemy, że to jest pasternak, ale ja mówię na to rzepę. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, blondyno? Gdzie ona jest? Ona zawsze tu stoi. Jest, stoisz tu. Jest, tak! Ona się cieszy i nie to. I tak, są już 3 serduszko. O je. Jeszcze jej dam kwiata, jak mogę dzisiaj jej dać. Nie jedz, daj jej to. Tak! Jest! Nadal ma 3, to nic, zaraz będzie miała 4. Dobra, idziemy do tej kopalni. Nie musisz, więc nie idź do tej bardzo dziwnej kopalni. Ale ja chcę iść do tej bardzo dziwnej kopalni. Oj, dostałam 105 zł jeszcze od nich. I jeszcze dostałam jej miłość, ale to jest bezcenne. Rzepa, 105 pieniędzy. Miłość Hailey, bezcenna. 35 level i te gówna kamienne tu będą znowu. Boże, jak ja ich nienawidzę. Te poziomy są najgorsze i znowu nie wzięłam sobie latarni, jak ja mogłam to zrobić. I nie mam jedzenia ze sobą. Dajcie mi drabinkę! Jest drabinka, szybko, szybko, szybko. O matko boska, ile kopania, a ja nie mam nic do jedzenia. O, ja głupia.
O, tu będzie jakiś fajny kamień. I topaz pewnie. Bo takie żółte, no pewnie, że topaz. O, jest już drabinka. Jejku, jak szybko. A ja potrzebuję szybko, ja potrzebuję żelaza. No teraz jestem taka podjarana, że pewnie mi nie dadzą tego żelaza. Te kamienie głupie. O Boże święty, dajcie mi żelazo. Proszę o... Poproszę o jakieś jedzenie. O, w skrzyneczce może być ten. A ty umrzyj, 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 umrzyj. Jeszcze to gówno. Jeszcze to. Że to będzie mięso. Ale nie można go jeść. A w skrzynce czasami są marchewki. Teraz nie ma marchewki. Trudno bywa i tak. Och, poproszę o trochę żelaza. Jakiegoś takiego niebieskiego. O, jest skrzynka! I ten umrzyj, umrzyj, umrzyj. O, umarł. <gasps> Jeszcze jeden! Ole węgla. O nie, jeszcze jedna! Niedobrze, Marta. O, fajnie. Jest drabinka. Jest impreza. O, tam coś takie stoi, takiego to błyszczącego. Czy to zwykły kamień? To zwykły kamień był. No nie ma żelaza. Ty, o ty. O nie, i znowu jest ten. Ile ich tu jest? Dobra, ja muszę iść, bo naprawdę już nie mam energii, no. To nic. I tak jakieś tam fajne rzeczy zebraliśmy. Nie jest najgorzej. No kiedyś zdobędę to żelazo przecież, ale to i tak był bardzo owocny dzień. Zaraz jeszcze pójdę spać i zobaczymy, ile zarobiłam za te truskawki. Bo truskawki dają dużo więcej niż rzep, naprawdę. Zobaczymy, jak sobie śpią. O, śpi, jaki słodki. Tylko idziemy jeszcze do skrzyni. Skrzynia. Siup. Ja to się przyda na początku. Dobra, to nie sprzedaję tego. Nie sprzedaję. A ten Earth Crystal to się chyba przydaje właśnie do budowy maszyny do majonezu. No bo to się ma kurnik, żeby robić majonez. To jutro zabierzemy do, no wiecie, do kowala smutnego. To mój kot śpi tutaj. Jak on się nazywa? Ramen, to jest ramen. To już zapomniałam, sorry. I fajny to był dzień. Ja już patrzymy na nasze łupy, ile to dzisiaj poszło. Oj, nawet mam 4. level w farmowaniu. Mogę zrobić płot żelazny. Nie mam żelaza, to nie zrobię. I taką beczkę, no niby, że słoik, ale dżemy się tam robi. I takie różne jakieś konserwy weki. O, tak bym to nazwała. I jakiś tam nawóz, coś takiego. O! I mogę zrobić maszynę do węgla, ona jest słaba. Nie wiem, ja jej nigdy nie używałam, uważam, że jest bez sensu. Uj, mogę zrobić letnie dzikie nasiona. Tak jak teraz miałam wiosenne, to będę mogła latem zrobić letnie. Fajnie. Fajnie. Ile? 1700. Ła, to nieźle. No, 1260 za same truskawki. Nieźle. Spoko. To papa.